Ej, rozpierdolę
Może zaraz w ogóle
Nie, ni chuja nie sądzę. Nie, serio, stary, nic nie.
Nie będziemy tu rozmawiać o gustach, jakaś panna całuje mnie w usta. Widzę po niej, że lubi się puszczać i wiem doskonale, że w głębi jest pusta. Mogę zabrać ją dzisiaj do łóżka, lecz nie mam ochoty i kurwa odpuszczam. Pod klubem już stoi taksówka, wracam do domu, mam dość tego gówna. Widzę ludzi, to znana mi grupa, najbardziej lubią zalać się trupa. Pany co w klubach szukają fiuta, myślą o nowych kolczykach i butach. Typy też tutaj szukają wrażeń, piją i ćpają, wydają gazę. Myślą, że spełnią jedno z tych marzeń. Być panem życia są nikim na razie. Ich życie jest szybkie jak taksa, a ich myśli są płytkie na maksa. Ja to wiec stoi na światłach, patrzę na życie, noc tego miasta. Widzę na pasach, głos małolatą, tak młodo, że mogę mówić mu tato. Może i smatą, krzywe odbicie, ale kurwa mać, gdzie są granice? Gdzie są granice? Nie spytam cię o wiek, bo wiem, że nie wypada. Widać, że lubisz seks, bo ciągle o tym gadasz. Jesteś tak słodka, wiesz, to twoja najgorsza wada. Bo w środku jesteś gorzka, jak gorzka czekolada. Nie spytam cię o wiek, bo wiem, że nie wypada. Widać, że lubisz seks, bo ciągle o tym gadasz. Jesteś tak słodka, wiesz, to twoja najgorsza wada. Bo w środku jesteś gorzka, jak gorzka czekolada. Panna śmiga z żadnym typem, zostanie sama z przydatnym życiem. Lata po klubach i czuje się VIP-em. Niedługo zacznie tu latać ze schifem. Wielu czuło, że bardziej ją kocha, bo jest taka słodka na pierwszy rzut oka. Zwykła idiotka, co lata na prokach, kluby wódka, ważycie i koka. Szuka sponsora, wraca nad ranem, a wśród koleżanek uchodzi za damę. Wszystkie weekendy są takie same, choć co mówi, to tylko taniec. Oni to wierzą, to prosta regułka. Wszyscy są źli, ale nie moja córka. Buty na szpilkach, skórna kurtka, mistrz podwórka, to zwykła kurwa. Tak niewinnie wygląda, mam rację. Tak niewinnie wielu jej pragnie. Jest o krok, by znaleźć się na dnie. Choć stoi przy barze, wygląda ładnie. Czeka na ciebie, kradnie spojrzenie. Widzisz ją w niebie, choć pada na podziemie. Ty i ona, to twoje marzenie, lecz to nie anioł, to tylko złudzenie. Tylko złudzenie. Nie spytam cię o wiek, bo wiem, że nie wypada. Widać, że lubisz seks, bo ciągle o tym gadasz. Jesteś tak słodka, wiesz, to twoja najgorsza wada. Bo w środku jesteś gorzka, jak gorzka czekolada. Nie spytam cię o wiek, bo wiem, że nie wypada. Widać, że lubisz seks, bo ciągle o tym gadasz. Jesteś tak słodka, wiesz, to twoja najgorsza wada. Bo w środku jesteś gorzka, jak gorzka czekolada.
Z zewnątrz wygląda słodko, nie dostrzega nikt twoich wad, ale każdy, kto cię spróbował, poczuł na ustach ten gorzki smak. Szczerość, miłość, uczucia, tego wyraźnie teraz ci brak. Niestety nie okażę współczucia, zraniłaś wielu, to cały twój świat. Nie spytam cię o wiek, bo wiem, że nie wypada. Widać, że lubisz seks, bo ciągle o tym gadasz. I tak słodka, wiesz, to twoja najgorsza wada, bo w środku jesteś gorzka, jak gorzka czekolada. Nie spytam cię o wiek, bo wiem, że nie wypada. Widać, że lubisz seks, bo ciągle o tym gadasz. I tak słodka, wiesz, to twoja najgorsza wada, bo w środku jesteś gorzka, jak gorzka czekolada.